O profilaktyce u osób z podwyższonym ryzykiem zachorowania na raka piersi oraz o procesie planowania terapii onkologicznej we współpracy z genetykiem porozmawiamy z wybitnym ekspertem, doktor habilitowaną Anną Wójcicką. Dzień dobry pani doktor, która jest genetykiem i jednocześnie menadżerem innowacji w Warsaw Genomics. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, bardzo dziękuję.
Mamy cały zestaw pytań, natomiast ja zapytam trochę przewrotnie i bardzo ogólnie, bo geny ma każdy, prawda? Jesteśmy złożeni z genów, każdy jest inny. Czy ta medycyna genowa będzie się rozwijać? Czy ona będzie, czy stoi w miejscu, czy może się okazać, że kiedyś będziemy naprawdę trafiać w sedno każdej choroby za pomocą jednej pigułki?
Myśmy geny człowieka po raz pierwszy wszystkie poznali w 2003 roku. I wtedy już, jak ogłaszane były te wyniki właśnie poznania genów człowieka, była taka ogromna konferencja prasowa, no, której zostało powiedziane, że no, dziś poznaliśmy język, którym Bóg stworzył życie. I powiedziano też, że od dzisiaj nasze dzieci będą łączyły słowo rak tylko z konstelacją na niebie. No, my niestety wiemy tych już 18 lat później, że to nie jest prawda, ale faktycznie to, co wiemy o genach, pozwala nam kierunkować profilaktykę i pozwala nam też kierunkować leczenie. Tak ja głęboko wierzę, że w przeciągu kilku, kilkunastu lat nie będzie żadnej interwencji medycznej bez badań genetycznych.
Czyli faktycznie będzie tak, że będzie ta terapia genowa i to wystarczy i załatwi wszystko?
Terapia genowa to z definicji jest coś, co ma naprawić uszkodzony gen.
A czy mówimy o trochę
I tak, ja mam nadzieję, że takie terapie szybko wejdą pod strzechy. Kilka jest już dostępnych, ale oczywiście nie w każdej chorobie. Ale my pamiętajmy o tym, że my dzisiaj, mimo że nie są to z definicji terapie genowe, ale mamy w rękach wiele możliwości leczenia, które jest ukierunkowane genetycznie. My nie umiemy tego zepsutego genu jeszcze naprawić, ale umiemy przeciwdziałać skutkom tego zepsucia.